Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Jesteśmy w bitwie i zaczynamy bitewkę. Nasza pierwsza dzisiaj. O nie, ktoś ma taki sam jak ja kamo. Patrzcie to, ściągnął ode mnie. Co to ma znaczyć? Chłopie. Ty. jeden trzy, Bogdan, ty, Polak jesteś. Aj, ściągnął ode mnie, już mi się nie podoba. To tak jak dwie kobiety idą na wesele i okazuje się, że mają takie same sukienki, to ja czuję się tak samo właśnie teraz. Też nigdy mi się nie trafiło, żeby ktoś miał taką samą sukienkę jak ja, ale, ale tak, to tak się czuję. Dobrze, haha. Ale trochę się mogę bać tej fałki w sumie. Oj, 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 oj. Dobra, nie trafię go i tak. Gdzieś tu był zielony. Ups, ups, ups. Ja tak się też wychylam. O, shit. Ach, udało mi się teraz pobujać trochę i go nie trafiłam. Nie wiem. Ciężko go tam przebić. To jest tego hajka. Nie wiem, jak to się nazywa. Chyba hajk. Łeb. <laughs> Ośmieszyłam się tylko. Dobrze, haha. Dał mi swój garnek. I po ptokach. O! Chciał we mnie szczelić, ale mu się coś nie udało. Gówno zasrane we mnie trafiło. Śmieszny ten czołg jest. Z wyglądu oczywiście. Kurczę, blisko było. A ze spokojem. O, o, o. Już go prawie miałam. <laughs> Prawie. Oj. Tam czuję, że zaraz zginie. Dobra, wyjeżdżamy, widzę tutaj tak agresywnie bardzo. A, bo oni tylko we dwóch zostali. Bo ja to szkoda, że tylko mam trzy strzały. Naprawdę, kurde. Szkoda. A, to G G. Dobra, jest git mapa. Tiery troszkę gorsza, ale no, optymalnie. Mam nadzieję, że nikt nie będzie we mnie strzelał teraz na ślepo. Kurczę, tylko ten. Szkoda tak. O, pauzeta. Kurde.
A szkoda, bo już bym go miała na niego przestrzał. Nie opłacało ci się to, naprawdę. O oh, Jesus, boję się tej lodówy. A! O nie! Wywalił mnie! Nie! Dobra, mamy też dobrą mapę i dobre tiery. Nie ma dziesiątek, to jest na plus. Dwie arty. Trochę minus, ale lecimy przed siebie. Lecimy tam, gdzie powinny lecieć ciężkie, czyli tam. Ciekawe, gdzie ja tutaj zaraz się zaświecę. Kurde, one tam gdzieś lubili, lubili sobie stać gdzieś na tej mapie. Gdzieś było chyba tu. Nope, tam nikogo nie ma akurat. Mam wrażenie, że tutaj nikt nie przyjechał. O. Ale nie zaświecił mnie w ogóle. Ja bym nie jechała sobie na skrótem, tylko padł tędy, żeby mieć takie, wiecie, zaskoczenie, żeby... O, właśnie o to mi chodzi, że on tu będzie mi mieć go tutaj takiego, bo będzie podjeżdżał. Kurczę, spodziewałam się, że to będzie trochę lepiej. O. Właśnie w taki sposób. Dobra. Staranował się sam, zginął. Wejdziemy tutaj za chwilę, będzie arta pewnie. Tylko boję się, że jak tu wjadę, to zaświecę się od razu. Shit. Właśnie o tym mówiłam. Kurde. Teraz zginę. Shit! To nie była dobra bitwa. Też dobre tiery, jest tylko E, Face, Lorraine. Tutaj tych myślę, że nie musimy się bać. Kurde, za dużo ich tutaj pojechało na tą górkę. Nasza buraska zginie. Szkoda mi jej. Wow. <clears throat> To zabolało, ale że mi nie zaświecił nikt. Kurde, już się zaświeciłam. Dobra, opłacało się wyjechać bokiem, no. Stuk ściana mnie, czy tam słomy mnie uratował. Kurde, już, już mnie przebił. Teraz ten mnie tu będzie świecił, ten głupi ten lak. Kurde, wyjeżdża.
Dobrze. Dobra, i zginął. Ha! Ha! Ha, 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 ha. No tak, tam właśnie strzelam, gdzie mówisz, pokazujesz, tak? Wiem, że on tam jest. Ajejejej, o jest tam Sumuła.
Kierowca oberwał. Nie możemy jechać.
Dobra, chowam się. Kurde, nie przebiłam go. Ja pierdzielę, nie wierzę w siebie. Nie wierzę, mogłam... Myślałam, że wiecie, że ktoś mi zastrzeli go szybciej niż ja tam będę mogła i... No i się przestraszyłam, no. No teraz mi nie ucieknie. Mówiłam? A tam jest jeszcze T dwadzieścia osiem. Kurde. Z tej strony go nie widzę, muszę jechać z tej strony. To się zaraz zaświecę pewnie. Chyba czekam na niego. Nie ruszam się, bo się zaświecę i będzie dupa. T dwa osiem. Tutaj chcę sobie strzelić. On gdzieś tam.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Wiedziałam, że on tam jest.
Gąsienica zerwana, stoimy! Gąsienica zerwana, stoimy.
On szukał, patrzył. Widziałam tam, dobrze strzelam, że on tam stoi. Ja pewnie tylko czy trafiłam, ale nie przebiłam go, bo miał chyba pełne H P, jak dobrze pamię-, pamiętam. Wyjadę, zry-, zaryzykuję. Kurde, nie trafiłam go. Shit! Podjeżdżam. Dobra, nie ma. Czy teraz tylko ten T dwadzieścia osiem został, który jest tutaj. Wiem, że wiesz, gdzie on jest, ale po prostu i tak musiałam. Ja podjeżdżam. Yes! Udało się! So nice! Ładna bitewka, ładna. G G. Dobra, jest. Udało się. Gramy waszą ulubioną artą. Oczywiście, jest of course. A jeszcze raz na ślepo. Kurde, nie trafiłam.
<gasps> Trafiłam na ślepo, wow, o je, tutaj jest właśnie. Shit. A to przegrywamy. Dobrze jest. Kurde, znowu muszę skupić. Yeah. Shit. Próbuję tutaj niego, w niego trafić. A tu zaraz zginę. Dobra, ja myślę, że to będzie ostatnia bitwa. Przejadę sobie właśnie, nie wiem gdzie. Tutaj nie, bo to szybko raszują, to myślę, żeby uciekać w tamtą stronę mapy. Nice. To mi się podobało. Już w nią tu strzelam. Ale wie, że ja mogę strzelać. <laughs> Ale super! I pomyślała pewnie, że a dobra, już się nie świecę, to już nie będą już tam mnie tutaj czaić. A tu przykro mi i to była jedna arta, oczywiście była jedna arta, więc jestem, zostałam tylko ja teraz. Ale muszę tutaj pomagać, bo tutaj to jest gdzieś niebezpiecznie i tylko tutaj mam szansę cokolwiek ugrać. Proszę traf. Dobrze jest, dobrze jest.
Kurde, trafię? Dobrze jest, trafiłam. Kurczę, strzelajcie w te cztery cztery. Tak, tak, potrzebuję po spocie. Uuu. Ten zaraz tu zniknie. A szkoda. O, tu mam przestrzał, to sobie tutaj postrzelam. O, tu będę mieć przestrzał, dobrze. Bo się zachłysnę śliną swoją. Ja tutaj im pomogę. Kurde, uciekł mi! Shit! Poleciało za mapę, nie tak miało być. Czy mogę... O, dobra, zginie. Dobra. Jest w porządku. Uda mi się? Nie uda mi się. Udało się, kurde, ale będę mieć za mało damage'u. Aj, prawie misję zrobiłam. Ale dobra bitwa to była. Ja mam nadzieję, że... Oj, tutaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Jeśli tak i chcecie więcej, to zostawcie komentarz pod tym filmem. Zostawcie też subskrypcję tutaj pod tym filmem. Dajcie łapkę w górę i nie przedłużając, widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!